Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, chciałem Wam pokazać pewien bardzo ciekawy wisior. Wisior dosyć stary, jak na, jak na to, co można się spodziewać, ponieważ jego wygląd jest taki całkowicie ponadczasowy. Wygląd mógłby, właściwie wygląd nie wskazuje na to, kiedy on został wykonany. Złota kokarda z zawieszką z diamentem w formie łezki. Diament taki sobie, bardzo ładna barwa, czystość już nie tak do końca, mniej więcej. Znaczy to jest S I przy małych diamentach poniżej pół karata nie podaje się, czy to jest S I jeden czy S I dwa, przynajmniej zgodnie z wytycznymi G I A. A no, gdyby był większym kamieniem, to pewnie trzeba byłoby go ocenić na S I dwa, niestety. Także jak na taką formę szlifu fantazyjną nie jest to naj, najwyższa nota. Niemniej kamień bardzo ładny, bardzo dobrze pasuje do, do tego, do tej formy całego wisiora i to, że jest zawiasowo zamontowany, powoduje, że rozsiewa bardzo dużo błysków, jak, jak go się obserwuje, jak wisi normalnie tak za zawiesie. Wygląda to dość, dość fajnie. No i teraz właśnie ustalmy sobie, kiedy został wykonany ten wisior i, i przez kogo. To jest dosyć istotne i okazuje się, że w tym przypadku nie jest to proste i ono może być troszeczkę zaskakujące. Dodam jeszcze, że to jest czerwone złoto. Czerwone złoto też właściwie nam nic nie mówi. No, dawniej mówiono na to ruskie złoto, dlatego że w Rosji używano złota próby czternaście karatów właśnie w tej barwie. No ale dzisiaj właściwie też się używa złota czerwonego, nazywa się często różowym, nie wiem czemu, może to po prostu jest takie bardziej romantyczne. Słowo ruskie właściwie zostało usunięte ze słownika, już nie mówi się o ruskim złocie, przynajmniej nie w kontekście, nie w kontekście barwy.
No i zobaczmy teraz, jakie mamy tutaj cechy probiercze. Zacznijmy od cech probierczych, czyli pierwsza cecha probiercza to jest cecha probiercza z okresu Z S R R. To jest cecha, no właśnie nie mogę tej już powiększyć bardziej, dla złota próby pięćset osiemdziesiąt trzy z gwiazdą taką ażurową, nazwijmy to. Gwiazda ażurowa świadczy o tym, że jest to cecha, która była używana w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, już sobie czytam, sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Litera M oznacza, że cechowano w probierni w Moskwie. No i właściwie nic więcej z tej cechy probierczej nie odczytamy. Co mamy dalej? Dalej mamy polską cechę probierczą. To jest cecha probiercza dla próby pięćset osiemdziesiąt trzy. Ta cecha to jest głowa rycerza, ale to jest ta duża głowa rycerza, czyli cecha stosowana w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Czyli na dobrą sprawę to nam w niczym nie pomaga, dlatego że no zawężamy co prawda datowanie, ale jedynie o osiem lat, czyli w tym momencie możemy wydatować ten wyrób na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Patrzmy dalej. Kolejna, kolejna cecha to jest cecha dodatkowa. Ona tylko mówi o tym, że wszystkie elementy wyrobu są wykonane ze złota i to złoto jest takiej próby co najmniej jak złoto, z którego wykonano główny element tego, tego obiektu. Zobaczmy sobie ten obiekt jeszcze raz, tak żeby, żeby wszyscy dokładnie widzieli. No i teraz na nim znajduje się jeszcze jedna cecha, cecha imienna, którą tutaj widzimy. Cecha wykonana metodą elektrodrążenia. Literatura podaje, że elektrodrążenie jest stosowane mniej więcej od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego albo tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Wcześniej nie było używane, więc to też daje pewną wskazówkę i znowu nam tutaj zawęża siedemdziesiąt, powiedzmy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć ze względu na tą polską cechę probierczą, która znajdowała się na obiekcie. No i ten imiennik składa się z dwóch, z dwóch elementów, z cyfry cztery i literki U, takiej stylizowanej w taki sposób, żeby dało się to elektrodrążarką wykonać. No i co on oznacza? Jak szukamy sobie w literaturze do rozpoznawania cech imiennych, to okazuje się, że cztery U znajdujemy pod dwoma, znaczy przypisane jest do dwóch różnych wytwórców, którzy działali w dwóch różnych miejscach w Z S R R. A wygląda na to, że cyfra cztery, która znajduje się z przodu, oznacza, że wyrób ten wyko- wykonano w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. To zgadza się z tym datowaniem, które zrobiliśmy poprzednio, czyli siedemdziesiąty czwarty jest pomiędzy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, więc nie mamy tu żadnych, żadnych kolizji, wszystko, wszystko jest ok. Natomiast mamy jeszcze problem z wytwórcą. Mamy dwóch możliwych wytwórców. Pierwszym z nich jest kombinat bytowowo obsłużenia Juhendys w Tallinie, czyli i, i, to, i, i ten wytwórca podlegał pod urząd probierczy, czy tam okręg probierczy taliński. No i drugi możliwy wytwórca to jest eksperymentalnej jubilernej zawód w Moskwie, czyli eksperymentalna wytwórnia, czy fabryka, eksperymentalna fabryka jubilerska. No i ona podlegała pod okręg probierczy moskiewski. Oznacza to, że nie da się tego, tej proweniencji wykonać tylko i wyłącznie za pomocą tego jednego znaku, bo kluczowe tutaj jest zastosowanie tych informacji, które są tutaj zawarte, czyli ponieważ było cechowane w Moskwie, oznacza to, że, że to jest eksperymentalny jubilerny zawód, jest autorem tego obiektu. No i to, to tyle, to całe, Dużo krzyku o nic niby, no bo mamy, mamy sprawdzone, kto to robił, mamy, wiemy, w jakim roku zostało wykonane, gdzie zostało ocechowane. No potem oczywiście dalsza historia, zostało sprowadzone do Polski w późniejszym czasie i ocechowane w tutejszym urzędzie probierczym pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Okazuje się, że o obiekcie można już w tym momencie opowiedzieć historię, a w każdym razie jego drogę, którą sobie prze, prze, przebył z Moskwy do Krakowa. No i jak widać, nadal jest w Krakowie, no bo, no bo dopiero co miałem go na biurku, więc, więc nadal jest, nadal jest tutaj. To są dość istotne informacje, które można o biżuterii znaleźć. O biżuterii, jeżeli ma być biżuterią kolekcjonerską, trzeba umieć opowiedzieć historię. No a to niewątpliwie właśnie oznaczenie wytwórcy i ewentualnie jakiejś historii tego obiektu, choćby takiej szczątkowej, śladowej, jest częścią opowiadania tej historii. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.